Te, chłopcy, chodźcie sam warto.
Co sie stało? Czymu tak ryczysz?
Wy wiecie, jakie te dziołchy sie zrobiły frechowne?
Co?
To frechowne.
A czymu tak myślisz?
Ône już sōm tak pewne siebie, że ôbrŏżajōm sie ô wszysko.
Ja! Jŏ tyż to przyuważōł.
Nawet ksiōndz pedzioł, że w Biblijce było blank inaczyj napisane.
Dziołcha była grzecznŏ i już. Dŏwne czasy.
Te, tyn ksiōndz chyba cie ôcyganiōł, bo z tego, co jŏ pamiyntōm, to takŏ jedna już w raju chopa straciła. A powiym wōm wiyncyj. U nŏs na placu rzōndziła kedyś dziołcha. I niy ma w tym nic do śmiechu. Miała na miano Julka, ale my gŏdali Czorno Julka.
Julka. Jŏ znoł takŏ jedna Julka.
Czorno Julka była inkszŏ niż my wszyske. Kożdy z nŏs lubiōł na niã patrzeć z ukryciŏ i myśleć, jakŏ ôna je fajnŏ. W duchu dziynkowali my Pōnbōczkowi za to, że je tak zdolnŏ.
Amen.
Czorno Julka, jak ftoś jōm wnerwiōł na poważnie, zaczynała na nŏs ryczeć w tych swoich ôdmiynnych jynzykach.
A umiała?
A umiała.
I to fest! Ryczała tak głośno i tak wartko, że już z samego tympa my wiedzieli, że gŏdŏ coś szkaradnego. Rozumieć niy musieli my nic, bo było po nij te wnerwiynie widać.
Te, czamu Czorno Julka była czornŏ?
Czamu Czorno Julka była czornŏ? To proste. Ôd nij ôjciec bōł Italianiec, kery skiż jakijś wojny znŏlŏz sie u nŏs. Napotkoł Niymka, Julcyna mamulka. I sam ôstoł na jakiś czas. No i tak nasza Julka była czornŏ. Miała czorne jak wōngel ôczy. Czorne włosy, kere zawsze plytła we warkocze. I ino jak ftoś na nŏs wejrzoł, zarŏzki było widać, fto dowodzi. Na poczōntku byli my fest nerwowi, bo jako to? Naszym hersztym bydzie dziołcha? Nigdy! Kożdy z nŏs ćwiczōł ciepanie kamiyniym, kładzynie na rynka czy lŏtanie na czas. Ale nic z tego. Ino Julka nadŏwała sie na herszta.
Bo ślōnskŏ dziołcha wszysko umi.
Je!
Bo ślōnskŏ dziołcha wszystko umi.
Bo umi!
Te, ty musisz tak ryczeć.
Przestōń mi sam mrugać tak nerwowo, jakbyście chcieli pedzieć, że wszystko już w tym temacie wiecie.
Bo wy niy wiycie nic, prawie nic. A ślōnskŏ dziołcha wszystko umi.
Ślōnskŏ dziołcha wszystko umi.
Umi srumi.
Brzydkie słowo.
Amen.
Cicho sam bydźcie! Tera my godōmy.
Tera i na wieki wieków.
Amen. To, co mōm wōm do pedzyniŏ, to moje życiowe ôdkrycie. I na pewno jeszcze ô tym niy wiycie nic.
Nic ric.
Ale kolejno. Nojsōmprzōd wszystko trza uporządkować.
Już sie zaczynŏsz.
Wiycie wszyscy, że kobiyty sōm roztōmajte. Sōm mode jak trŏwa na wiosna, a sōm tyż i starsze, ô kerych sie gŏdŏ, że sōm choby wino. I tyż umiōm jeszcze rozum ôdebrać. I to jak! Sōm tyż kobiyty blōndynki. Ô tych to sie czynsto gŏdŏ roztōmajte wice. A sōm i brunetki, choć dzisiej ciynżko pedzieć, kery jaki mŏ kolor, bo sie farbujymy, łażymy do fryzera, co chwila umiymy być inksze. Kobiyty sōm mōndre.
Ja. Mhm.
Sōm mōndre i trocha mynij mōndre.
Tych je wiyncyj.
Chciałach wōm poôsprawiać ô tym, że ślōnske kobietki sōm tak niezwykłe, że mogōm nŏs pokazywać na wzōr. Że Pōnbōczek to bōł richtig wielki mistrz. I chopy sie mogōm terŏzki ôbrazić, że to ich Pōnbōczek stworził piyrszych.
Wiedzioł, co dobre.
Ja, tak było. Ale wejrzoł sie Pōnbōczek na swe dzieło, chopa, i padoł sie: Trza te dzieło udoskonalić.
Ja. Mhm.
No i stworził nŏs. A my to już niezwykłŏ historyjŏ.
Historyjŏ sryjŏ.
Chciałach wŏs, ślōnske kobietki, zapytać, czy wy wiycie, wiela my umiymy? Jakie my sōm niezwykłe i durś w ruchu? A my ani tego nawet niy czujymy. Ta niezwykłość idzie nōm we krwi.
Kaj?
Durś sam po nŏs łazi, a my ani niy wiymy, jakie my sōm cyrkowe.
Cyrkowe?
Cyrkowe?
Cyrkowe srowe.
Nasze ôko umie skŏkać, nasze uszy umiōm szczic, a nasze nogi umiōm lŏtać, a zymby choby w piekle zgrzytać. Nasze serce umie klupać, nasz wyrostek umie żgać, a żołądek? Hmm, flaki bulgotają same, bez warzyniŏ. A ręce? Te to już są fest szczigate. Umią i pohalać, kiedy trza, i przywołać, kogo trza, i pogrozić, komu trza. Ale nojlepij i nojwiyncyj to umie jednak nasze serce. Serce u śląskiej kobiety umie kochać tak, jak Pōnbōczka, kery nōm te wszystkie nasze talenta na ziemskie życie pożycoł i doł, coby chopy wiedzieli, czymu kobieta należy mieć w zocy i podziwiać, jak ôbrŏzek.
My by możno i was podziwiali.
Jakby było za co.
Cicho! Idymy do zgody.
Do zgody z nimi?
Ja. Sam u nos zgoda musi być. Zgoda musi być.
Skiż niezgody sōm same swady, a z tego nigdy niy przidzie nic dobrego.
Jakoś sie ckliwie zrobiło.
A jŏ by chciała wiedzieć, co sie stało z tōm Czornōm Julkōm?
Czorno Julka, moja Julka, musiała wyjechać. Wojna w jednym miejscu sie skōńczyła, a kaj indzij zaczła.
Wojoka los, trza jechać.
I pojechali z twoją Czorną Julką?
Ano, pojechali. Ale zanim jeszcze pojechali, zdążyli my się ją spytać. Julka, powiedz ino, ftoś ty tak po prŏwdzie je? Bo przecież tyś je i Italianka, i trocha naszo. Skądeś ty sie? Julka stanęła, wejrzała na nos tak jakoś blank inaczyj. Widzieli my, że chciało jej się płakać, ale powiedziała wtedy spokojnie i głośno: Jo niy je żŏdno Italianka. Jo niy je też ani Niemka, ani Polka, bo nigdy tam niy byłach. Jo je Polsko-Ślązoczka. Polsko-Ślązoczka, zapamiętać. Trzeba wiedzieć, kim się je.
Trzeba wiedzieć, kim się je.
Tak cie teraz słuchōm i przypōmniała mi sie ôsprŏwka mojigo starzika. U mojigo starzika w ôgrōdku rosła grusza. Staro już, niejedno widziała i przeżyła niejedno. Była srogo i wszysko strzimała. Niy złōmoł jij żŏdyn wiater ani żŏdne chorōbsko. Tak zawsze fest głośno powiadali starzik i gładzili jōm po chropowatyj, twardyj korze. A swady było bez nia tela, że aże słōw braknie. Ta grusza rodziła rok w rok taki owoc, że i słodki, i dobry, i wielki. Dobry ty owoc nōm dŏwŏsz, gŏdali starka i kiwali gowōm na znak, że tyj staryj gruszy dziynkujōm.
A że stoła boroczka blisko płota, ślatowały te gruszki dorodne na wszystkie strony, jak ino popadło. Roz śleciały do ogródka mojego starzika, a roz za płot do sąsiada. Wszyscy się wtedy wadzili o to, czyje są te gruszki, czy nasze, bo u nas rosły, czy należą tam, kaś leciały. A boroczka, staro grusza, patrzała na te mecyje i sama szumiała nad swoim losem, bo co ona komu winno, że korzynie miała z dwóch stron.
Korzynie miała z dwóch stron.
Mój starzik brali mnie na kolana i godali: pamiętaj, z tą gruszą jest tak, jak i z naszym Śląskiem.
Jako to?
Starzik godali: co my komu winni, że korzenie mamy z dwóch stron, a rosnąć nam przyszło przy płocie. Swadało nos będzie zawsze, bo miejsce swadliwe nam obrali. Ale nie złomie nos żaden wiater, ani żadne choróbsko, a owoce stąd niech są i dobre, i słodkie.
Trza wiedzieć, skąd się mŏ korzynie.